Cześć wszystkim, a kiedy dzisiaj, jakby nigdy nic, rozmawiałem sobie z kapitanem Rexem, dzień jak co dzień, to zaproponował mi on, żebym nagrał film pod tytułem Zestawy, które chciałbym, żeby pojawiły się w 2025 roku. Jeżeli film wam się spodoba, no to sami dobrze wiecie, co musicie zrobić, bo
Dobry żołnierz wypełnia rozkazy.
A ja bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka. Numer 1 to Starfighter Kemira. Z minifigurek chciałbym, żeby jeżeli taki zestaw by powstał, fajnie by było, jakbyśmy w tym zestawie oczywiście mieli Kemira. Fajnie by też było, żeby on miał ten swój hełm. I szczerze mówiąc, fajnie było też zobaczyć u niego miecz. Z dodatkowej minifigurki mogła to być na przykład Osha, bo szczerze mówiąc bardziej bym się ucieszył, jakby w takim zestawie była Osha niż May. Teraz top 2. Będzie to zestaw, który jest tak niby potwierdzony, znaczy się nie jest 100% szansa, że będzie, ale ma być. A jest to ten taki mniejszy statek Ahsoki z Wojen Klonów. Z minifigurek liczę tam na droida astromechanicznego i na młodą Ahsokę. Z dodatkowej trzeciej minifigurki mógłby to być na przykład mistrz Anakin Skywalker. I mi się wydaje, że jakby takie minifigurki były w tym zestawie, bo jak już mówiłem, zestaw ma być, ale minifigurek nie wiemy, jakie będą, to by było naprawdę dobrze. Dobra, numer 3, czyli ostatni już zestaw. Jest to zestaw z Andora, czyli coś, co się na pewno nie pojawi. Po prostu są na to zerowe procenty i zerowe szanse na to, że to będzie. Chciałbym, żeby mogła to być na przykład diorama, czyli scena, kiedy uciekają z tej placówki na Narkinie 5. Bardzo fajnie to wyglądało. Fajnie też by było, jakby ta diorama było od góry. I wyglądałoby to naprawdę dobrze. Nie musiała też to by być diorama, ale według mnie w wersji dioramy by było to lepsze. No dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nara.